Lokomotywa ET22. Pokażę dosyć bogatą wersję wyposażenia. Tutaj mamy umywalkę, zabudowaną w ścianie oczywiście. To jest wersja już po modernizacji. Tak wygląda. Tutaj mamy kran, wężyk, no i nawet leci woda. Także już coś jest, ale zobaczmy lodówkę. Tutaj pod szafką niskiego napięcia. I co ciekawe, ta lodówka dalej pracuje.
Jak widać, tutaj lód w naszej górnej półce, czyli na chłodziarce. Naprawdę jest chłodek, można coś schłodzić latem.
Także niesamowite. Lodówka, która pewno ma tyle lat co ta maszyna, czyli niecałe 40 i dalej pracuje. No to tyle, pozdrawiam.